Dobra. Też jeby znowu coś tam miauczył, że ktoś coś zgubił. Ja kiedyś miałem taki fajny, jak to na obrączkę taką fajną miałem, chciałem znajomej na złość zrobić. No. Ale zgubiłem. Nie wiem, co oni tam jeszcze myślą, że ja zgubiłem. Pewnie znowu te pajacy wymyśliły od tych <clears throat> od tych pamiętników, kurwa, brudnopisów, listów na policję, i, i, podpisów o głównie dwudziestym trzecim i inne tam dziwne. A i tych ficikach, o. Miałem dzisiaj kosić, nie wiem, czy pokoszę, czy mi się będzie chciało. W sumie przydałoby się, bo jak zagazuję chałupę od muchów, to nie będę miał nic lepszego do roboty. Co? Wyśmiało cię? Po co było, kurwa, się popisywać? No, stary, znowu dzisiaj ci amfetaminiarze byli. Jakieś Sebastiany, Maćki, kurwa, Przemki, jakieś coś Kieres Tueres, jakieś, kurwa. To to chyba była Melania akurat. Jakieś takie kombinacje, kurwa. I się w pale nie mieściło. Ale beka z pajaców. O, pa. Serio. Masakra. Już tak próbowali, kurwa, kombinacje. Idri, Idris Elba chciał się spotkać i zdjęcie zrobić nawet, wyobraźcie sobie, nie? No masakra, że... <laughs> Chodź się. Gdzie ty idziesz? Gdzie nie stąd idziemy? Serio, taką bekę z tych wsioków. Wyobraźcie sobie, to, po prostu takie, to są takie tumany, że oni są ci w stanie powiedzieć, że jedzie do ciebie dzisiaj, nie wiem, Robert Downey junior, nie? Wpada cię dzisiaj w odwiedziny. I liczy na to, że się wystraszysz i uciekniesz, kurwa, z jakiegoś powodu.
Downy, kurwa. No na pewno jakby do mnie chciał przyjechać, to bym od razu powiedział, do, czekaj, że to daj mi wcześniej znać, ja się przebiorę, wyskoczymy gdzieś na miasto. Albo gdzieś obok miasta. Bo mnie tak trochę nie, nie w gości. Nie? Nie bym sobie skoczył, pogadał, co tam, jak tam w wielkim świecie. Chciałbym poznać, a to jest aktor, to było, było ciężko rozpracować takiego człowieka psychikę. Chciałem poznać mindset, mental takiego człowieka, który już do czegoś doszedł, gdzieś jest na takiej wyższym szczeblu i spojrzeć, co ty robisz na, na to, co tam w głowie ma, nie? No tylko to jest aktor, no, aktor. Ale tegoż typa tak łatwo nie rozpracujesz, kim on jest. Aktor jest aktorem, był, jest i będzie. Już możesz sobie robić jego, jak to się nazywało? Rysopisy, rysopisy, portrety psychologiczne i możesz to sobie wszystko wsadzić w dupę, bo to jest jak człowiek, który ma tysiąc osobowości. W każdej chwili może się wskoczyć w inną, w zależności od sytuacji, albo po to tylko, żeby sytuację zmienić. Większość aktorów to są dobrzy psychologowie mimo wszystko, bo muszą zrozumieć emocje, żeby się w nią wbić, albo żeby z niej wyjść i móc ją zmieniać właściwie non stop, nie? Także muszą przewertować tam swoje różne tam przeżycia z dzieciństwa i tak dalej. Muszą znać siebie na tyle, żeby w tych emocjach móc się odnajdywać, bawić bez większej tam, bez większego problemu. Nie? No. Fajna sprawa, powiem wam. No serio, nie wiem. Kurwa, tyle razy mówiłem nad tym zasrańcom mączastym, kurwa. Co chcecie, to przyjechać, ja nie będę do sąsiadów gdzieś tam latał. Bo wy się nagle zjawiliście. Nie będę przykładał, mówiłem, ręki do tego. Nie potrafię sobie odrolnić działki, to niech szukają gdzie indziej jelenia, a nie kurwa sąsiada na obiad, rodziny na święta. I tak dalej, i tak dalej. Ja mieszkam Podzamcze osiemdziesiąt dwadzieścia jeden zero zero siedem, gmina Mełgiew. Śmiało, tylko nie krzyczeć, bo pomyślę od razu, że to są sąsiedzi i każę ssać pałę i wypierdalać. Jeśli to jest po dziesiątej, jeśli będzie zbyt uporczywi, to mogę nawet wyjść na dwór i poczynić jakiś kontratak. Bo czasami trzeba.
A tak to człowieku podchodzisz normalnie, na podwórko podchodzisz do drzwi, czy tam stajesz na podwórku, tylko żeby się nie chować, bo to jest najgorsze, co możesz zrobić. Nawet, nawet jakby kurwa człowiek stanął na podwórku i zaczął drzeć pizdę, to bym pewnie spojrzał w kamerę albo coś, bym cię zobaczył, bym wyszedł. Może czego drzesz kurwa ryja? Nie. A nie stał tak jak ostatnio jakoś spotkałem. Znowu któryś mi się darł, wyobraźcie sobie. Drze się jakiś kurwa znowu pajac. I wyjrzałem za drzwi, a patrzę w lesie, tam, tam przy krzyżu dalej, nie? Stoi jakiś kurwa siwy chuj w niebieskiej kurtce. I zobaczył, że tylko wyjrzałem za drzwi, to się schował za drzewo, nie? I chyba się zesrał, bo przestał drzeć pizdę. A później jadę do sklepu na Podzamcze. Wyobraźcie sobie, bo jechałem w sumie do Mełgwi, a zahaczyłem sobie sklep w Podzamczu. I stał ten chuj, jadł sobie loda w sklepie z jakimś drugim chujem trochę wyższym, też jakiś taki już starszy typo, ale jeszcze nie był taki siwy jak ten. I sobie stali i wpierdalali lody. To na chuj on tu przyszedł drzeć się pod lasem. Nie wiem, kurwa serio. Żeby było śmiesznie, chodziłem do ludzi, kurwa. Chodziłem, kurwa, na dwa tygodnie siedziałem na jebanej piekarni, kurwa. Nic nie sapnął, nic nie piernął, kurwa. Chodzę do ludzi, chodzę po Mełgwie, chodzę po sklepach, chodzę, kurwa, wszędzie chodzę. Nikt nic, kurwa, vis-a-vis. Nic ci nie podejdzie, nikt nic nie powie, bo co? Pizdy i pedały. Ale, ale tak, ale przejedzie ci koło krzyża. No i nie wyszedł, bo się wystraszył. A nie, zadzwoniłeś ty, Bartek, chodź, weź wyjdź pod krzyż. Zaraz będziemy. Pa chciał, kurwa, Kasper z Maćkiem przyjechać, kurwa, żeby im tego lap- y, tableta zmontować. Dał cynę, wyszedłem. Temat ogarnięty. A nie jestem zasrańcem, kurwa, człowieku pedałem, który chce przyciąć, kurwa, w chuja przyciąć. I, i, i sobie przyjadę koło ciebie samochodem i powiem ci, że się wystraszyłeś. Nie wyszedłeś, bo się wystraszyłeś. Nie wiem, może tak twoja stara ci mówi, jak przyjadę koło was i dlaczego nie wyszedłeś? Freja, zostaw. Dlaczego, dlaczego nie wyszedłeś? Jesteś taki twardy przecież, non stop tylko dajesz ludziom po twarzy. Dlaczego nie wyszedłeś? No, bo się wystraszyłeś pewnie. A później się przyjedzie koło ciebie samochodem i ty nie wyszedłeś, bo się... Była totalna degrengolada, człowieku. Chuj nie z patatajnią. Na ten solarek to wypadałoby przestawić.
Chyba jednak. Tak widzę, że jest delikatnie. No, w cieniu. Stój, bydlaku. No, o tej godzinie, to jest jeszcze młoda godzina, mógłby się troszkę poładować. O. Tu jest. Cio. O, o, o tu. Sama so zapal. Już mówić co robić. No. Teraz chyba przytnę trochę gałęzi, żeby odsłonić tylko solara. Bo piętnasta godzina, koniec ładowania, to trochę Lipton. No ale ci mówię, człowieku, no, no, no standard. Ja to mam tylko beka. A broń cię Boże chodzić do jakichś kurwa mączarzy, pedałów, sąsiadów. Bo jeszcze cię zaprowadzą tam w krzaki, zaczną drzeć pizdę i dostaniesz ode mnie kamieniem za to. A później będziecie robić sobie ofiary. To tylko taki przykład, to tylko taki przykład. Gówno to kogo obchodzi, człowieku, prowokujesz. Zwłaszcza po dziesiątej w nocy. Nie ma prawa cię tu wziąć i wypierdalaj, to wypierdalaj, tyle. Nie, Frejson, Spejson? Co to za siatka? Nie. Tutaj dzisiaj ten. Nie chce mi się i tak muszę wejść zaraz zrobić tego. Także. Czekaj, przepnę cię tylko na tą drugą. Czekaj, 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 czekaj. Gdzie jest to? Stój, świnio. Idę robić obiad i zaraz będzie gazowanko. Dobra, see ya.